Witajcie. Dzisiaj będzie nowe nagranie odnośnie naszych talii, naszych, naszego ciała i tego, w jaki sposób nasza podświadomość reaguje na pewne słowa, które słyszy, które kiedyś słyszała, które były często jakby opowiadane z ust do ust, przekazywane. I często jako dziecko pewne rzeczy zostały zakodowane w naszej podświadomości, ale też pewne rzeczy mogły być niezrozumiałe dla naszej podświadomości i mogły zapisać się jakby na takiej opcji dysku do wyjaśnienia, do wyjaśnienia, zawieszone. I w takich sytuacjach nasze ciało niekoniecznie wie, jak zareagować, czy pozytywnie, czy negatywnie. I w zależności od tego, jak dany program się uformuje, po prostu tak reagujemy. Tak na poziomie fizycznym, tym takim materialnym, tego ciała właśnie reagujemy w odpowiedzi na to, co mamy w podświadomości lub na to, co zostało nie do końca wyjaśnione dla tej naszej pierwotnej części mózgu. I tutaj będziemy właśnie dzisiaj w tym spotkaniu o tym rozmawiać. Będziemy dawać komunikaty dla podświadomości, żeby rozwiązała dane programy, te dawne, bo my na poziomie takim już świadomym w tej chwili my wiemy, co nam służy, co nam nie służy i my doskonale wiemy, co mamy robić, ale jednak ta podświadomość robi swoje, bo to jest zapisane tak jakby w tyle, na, na takim naszym dysku, <laughs> jakby naszym komputerowym, każdego z nas osobna. I pewne rzeczy na nas, to co usłyszymy, czy usłyszeliśmy, mogło kiedyś zareagować, jakby rzutować na nasze zachowanie bardzo mocno, a nieraz jest to zupełnie obojętne dla nas, ale my tego do końca nie wiemy, dlatego w dzisiejszej sesji będę chciała po prostu dać taki jasny komunikat, żeby ta podświadomość rozwiązała wszystko, na co jest gotowa w danym momencie i żeby te programy zostały rozblokowane i ustawiły się na prawidłowe ścieżki, na prawidłowe tory, bo tutaj jako przykład chcę podać Wam takie mm, zdania na przykład, które ja słyszałam wcześniej w dzieciństwie, taki program w zasadzie niewłaściwy i niewspierający, że ja mam jeść, ponieważ jak nie będę jadła, to będę chora, zapadnę na jakieś choroby, że jak będę chuda, to będę chora. Czyli to było przekonanie mojej, mojej matuli i to rzutowało na, może rzutować na to, co dzieje się w chwili obecnej, tak? Więc po prostu też będę tutaj, poddam się temu procesowi, żeby po prostu to uwolnić. Jeszcze mam inne tutaj takie sformułowania, że kto zjada ostatki, ten jest piękny i gładki, nie? Też jest bardzo ciekawy program. <laughs> Do czego on zmusza, kreuje i do czego on wciąga. Jeżeli to słyszeliśmy już jako dziecko, to umysł dziecka jest totalnie bezkrytyczny i przyjmuje wszystko jako prawdę. Więc tam się mogło to natworzyć. Im wcześniej słyszeliśmy takie rzeczy, tym bardziej może to być um, zapisane, zakotwiczone tak bardzo w naszej podświadomości. Albo tego, albo takie przekonanie, kochanego ciała nigdy dość, nie? Albo że facet nie pies i na kości nie poleci. <laughs> Albo że dobrze wyglądasz zdrowo, czyli jak jesteś taka okrągła, kulista, to zdrowo wyglądasz, że, że dobrze ci jest, nie? I no po prostu my chcemy dobrze wyglądać, chcemy dobrze się czuć, więc nasza podświadomość często tak idzie tym nurtem i te kilogramy sobie możemy przyklejać coraz bardziej i coraz bardziej. Inne jeszcze, na przykład, że właśnie ci się dobrze powodzi, jak przytyłaś, nie? Że jesteś taką kluseczką, kuleczką. No i to tak przyklejamy do siebie jak te kule śnieżne, coraz więcej, że nam jest tak dobrze jak i żyjemy tak dobrze jak pączki w maśle, nie? Więc będziemy dzisiaj to roz, rozblokowywać. Jeszcze na temat wagi właśnie słów, zwrotów. Często osoby, które stosują jakieś diety, używają takich słów stracić na wagę. Ciało nie lubi straty, więc automatycznie będzie się broniło. Potem, później mamy te efekty jojo, które po prostu do nas wracają, a które nas nie wspierają. Przepraszam, muszę tu wyłączyć, bo mi cały czas coś tu plumka. Więc tak to wygląda. Kolejne, kolejne mm, zwroty, jakie mam tutaj jeszcze zapisane. Na przykład głodówka a post. Będziemy się przyglądać tym znaczeniom. Wtedy, gdy podejdziemy, wejdziemy w ten kontakt ze swoją podświadomością, proszę, poproszę Ciebie, żebyś przyjrzała się takim słowom, takim różnicom głodówka a post, albo głodówka a dieta. Ogólnie dieta z czym Ci się kojarzy. E, na co Twoje ciało jest przekierowane, jak Twoje ciało reaguje, gdy słyszy takie słowa. Często mamy takie, że tak powiem, w odwrotną stronę reakcję. I to będziemy dzisiaj uwalniać. Sesja będzie trwała około czterdziestu minut. Jeszcze mam tutaj inne określenia, które na pewno część z nas słyszała, na przykład typu tak ci się dobrze powodzi, że aż ci dupa urosła. <laughs> Ale do, dodamy jeszcze kilka e, takich innych powszechnych e, zdań, niekoniecznie związanych tutaj z talią, ale też oczywiście, które wpływają na, na nasze życie, na nasze reakcje i na nasze zachowania, typu to szczyt lenistwa, ty, ty pasożycie, ty diabelskie nasienie, no i jeszcze kilka, które zostaną tutaj jako niespodzianka, z którymi będę Wam czytała w trakcie sesji. Natomiast w tej chwili już rozłączę tą wstępną część i za chwilę poproszę na wspólne spotkanie na Zoomie i będziemy robić sesję taką głęboką wejścia do podświadomości i pracy z nią na tym głębokim poziomie, żeby pouwalniać i żeby to miało taki realny wpływ korzystny na naszą figurę, na nasze zdrowie i ogólnie na nasze życie. Także dziękuję i zapraszam <laughs> do grupy Czarodziejek Talii. Wciąż są zapisy, wciąż można się zapisać przez stronę w w w kropka beata myślnik jankowska kropka p l. <laughs>